Siema. Ym, pyk. Default pack. Robimy dzisiaj naszego tekstur pack i o takiego tekstur packa. Dobra. Bierzemy wersję, która nas interesuje. Hmm. No jeden osiem. Pyk. Um, muzyka. Tu. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału. Jak ktoś tutaj nie jest, jak widzicie, jako nazwa na sto wyświetleń udostępniam tego całego teksturpaczka. No to wyłącz ten Netflix. Dobra. Najpierw udostępnimy sobie jakiegoś, wiecie, jakieś zdjęcie, obrazy, zrzuty ekranu, pokażcie mi. Bardzo duże ikony. Gdzie ikonki?